5, 4, 3, 2, 1, jedziemy. 50, lewy 5. Przechodzi w prawy 5. Przechodzi w prawy 5. 50, lewy 4 z hamowaniem i szykana od lewej. Lewy 4 z hamowaniem i szykana od lewej. 50, trzymaj prawą i lewy 3. Ślisko z uwagą. Wypuść. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. 50, prawy 5 śmiało. 50 i szykana od lewej. Prawy 5. Przechodzi w szykana od lewej ciasna z uwagą. Ciasna z uwagą. Lewy 5 otwiera. Przechodzi w prawy 4 otwiera. Następnie szykana od lewej. Jedziemy, jedziemy. I meta lotna.
A kurwa.
Minuta 23,78, ale to wiesz, to nie wiadomo tak.
Nie wiadomo, jak będzie.